Udowodnij, że dla dowolnych liczb x i y prawdziwa jest nierówność. Czyli założenie, to co wiem w zadaniu, to tak naprawdę za wiele nie wiem akurat w tym przypadku, ponieważ x i y to są dowolne liczby, dowolne liczby rzeczywiste. W wielu przypadkach mamy liczby dodatnie czy liczby nieujemne i wtedy coś z tego wynika, natomiast tutaj te liczby są zupełnie dowolne. Teza, czyli to, co mam udowodnić, dwa x kwadrat odjąć dwa x y, odjąć dwa x, dodać y kwadrat i dodać jeden jest nieujemne, czyli większe lub równe od zera. Dowód. Lewa strona równa się i będę starał się pokazać, że ta lewa strona po jakichś tam przekształceniach jest na pewno nieujemna, czyli muszę doprowadzić do takiej postaci, żebym mógł stwierdzić ten fakt, że ona jest nieujemna. No, zapewne będzie tu trzeba e, doprowadzić do wzorów skróconego mnożenia, tylko te wzory skróconego mnożenia trzeba będzie tutaj e, znaleźć i odpowiednio e, pogrupować. Tutaj mam podwojony iloczyn dwa x y, czyli to tutaj sugeruje, co powinienem, czego powinienem szukać. Mam y kwadrat, czyli do tego brakuje mi x kwadrat, którego wezmę tutaj z tego wyrażenia dwa x kwadrat, czyli yy, x kwadrat zabrane z tego dwa x kwadrat minus dwa x y i dodać y kwadrat. I to będzie jeden wzór skróconego mnożenia. Co mi zostało z pozostałych wyrażeń? Z tego dwa x kwadrat zostało jedno x kwadrat, czyli plus x kwadrat. Zostało mi dwa x minus dwa x i została na końcu ta jedynka, czyli plus jeden. Czyli praktycznie rzecz biorąc, tych pięciu wyrazów, które tutaj miałem, otrzymałem sześć wyrazów dzięki temu, że dwa x kwadrat rozłożyłem na x kwadrat i x kwadrat. No i teraz mam wzór skróconego mnożenia. Te pierwsze trzy wyrazy to jest wzór x odjąć y do kwadratu, czyli kwadrat różnicy, dodać drugi wzór, to jest też kwadrat różnicy x odjąć jeden do kwadratu. E, ponieważ tutaj mam kwadrat, może być większy lub równy zero. Równy zero będzie w przypadku, gdy x będzie taki sam jak y, one będą równe, wtedy mam zero do kwadratu, czyli zero. W każdym innym przypadku trzy w nawiasie otrzymam liczbę dodatnią czy ujemną, po podniesieniu do kwadratu będzie dodatnia.
No i x odjąć jeden do kwadratu, dla x równego jeden będzie zero, a dla każdego innego x po podniesieniu do kwadratu będzie dodatnie. Czyli jest to liczba większa lub równa od zera. No i jeżeli dodam dwa wyrażenia większe lub równe od zera, to otrzymuję wyrażenie większe lub równe od zera, co należało wykazać, no bo tak mam zapisane w tezie.